Witam na kanale For Honor Polska. W tym filmie pokażę Wam, jak dostać się poza grywalną strefę mapy. Wybieramy sobie tutaj tą mapę. Ona jest normalnie dostępna w dominacji. Idziecie sobie tutaj w te dokładnie miejsce, tu o. I stajecie tu i musicie zeskoczyć i od razu rolkę w jakby w ścianę po lewo. O tak o. Momencik. To to nie wychodzi za pierwszym razem. O. I takie coś się wydarzy. Włączacie sobie gardę i próbujecie tutaj się dohopsać. O! I pykło. Gratulacje, właśnie jesteście poza mapą. I teraz tak, w tamtą stronę nie idziemy, ponieważ jak pójdziemy sobie w tą stronę i polecam chodzić tutaj w trybie gardy, ponieważ łatwiej się przedostać przez T T. No tutaj macie tą drabinę, co nie? I tutaj jak wejdziecie, to jest przepaść. Ale jak pójdziecie sobie w tą stronę, o ile mi się uda w ogóle wrócić. O. I jeszcze raz sobie tutaj idziemy, musicie się zdaszować i powinniście wpaść w te miejsce. I tam właśnie nie idziecie, bo tam w sumie jest koniec. Ale jak pójdziecie sobie tutaj, o, można się tak daszować, to powinno pomóc. Oczywiście można to zrobić każdą postacią, nie tylko Lawbringerem. Więc tutaj postać jest dowolna, dlatego pokazuję wam to, bo jeszcze jest więcej tych takich sposobów na wyjście poza mapę, ale do tego trzeba mieć różne specjalne postacie. A tutaj jest to uniwersalny bug, bo możecie sobie grać jakąkolwiek postacią sobie chcecie. Więc sobie idziemy tutaj dalej. I tutaj mamy tutaj. Tutaj uważajcie, bo tutaj jak wejdziecie, to spadniecie i umrzecie i się po prostu odrodzicie. E, tutaj mamy... O, już jesteśmy prawie na naszym spawnie. Tutaj możecie już nawet sobie iść i wejść po statkach, tylko uważajcie, żeby tutaj też można wpaść do wody. Więc tutaj też trzeba szczególnie uważać. O, ale... O, i właśnie. No tutaj, tutaj już spadacie, co nie? Więc jeszcze tam dalej nie, nigdy nie dotarłem, no ale może wam się uda. No, to byłoby na tyle. Jeżeli będziecie chcieli film jeszcze z jednej mapy, gdzie jeszcze da się na e, trybie eliminacji e, poza mapę wyjść, to dajcie znać w komentarzach. Taki film wtedy się na pewno pojawi. W takim razie dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie i życzę miłego Sylwestra.